Siemaneczko, z tej strony Mamucik. To jest pierwszy odcinek w sumie od miesiąca, może półtora. Przepraszam was za to wszystko, że nie było streamów, nie było odcinków. Bardzo was przepraszam. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. To jest odcinek taki wyjaśniający i jak jest w tytule, czy odchodzę z YouTube'a? Nie, nie odchodzę. Będę tu żył wieki wieków, lat, miesięcy, dni, wieków i tak dalej. Mam nadzieję, że jeszcze nie umarłem na tym YouTubie, że pomożecie mi, no, wybić się tak naprawdę, bo no, bardzo, bardzo dawno nie robiłem tych odcinków, streamów, bo około miesiąc, półtora, jak nie więcej. Przepraszam jeszcze raz za to. Mam nadzieję, że dzisiaj będziemy się dobrze razem bawić, bo dzisiaj będzie streamek o 18. Dzisiaj jest 20 czerwca, czyli niedziela. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie właśnie tak fajnie na tym streamku i że będzie fajnie to. 20 lipca to jest ważna data. Dlaczego? Ponieważ wtedy wychodzi pierwszy odcinek z mojej serii. Będzie to seria fabularna. Nie powiem wam jak na razie, co w niej będzie, kto będzie w niej i tak dalej, co będzie się działo, bo to będzie niespodzianka. Mam nadzieję, że będzie fajna to niespodzianka, fajna seria, że się fajnie przyjmie. Bo raczej jest dopracowana i no dużo osób się będzie starać w niej. No to co? Widzimy się o 18:00 dzisiaj na streamie i jak to będzie z odcinkami? No nie wiem. Aktualnie nie wiem, jak to będzie z odcinkami. Zobaczymy. I wyjaśnię, dlaczego jeszcze nie było odcinków i streamów. Musiałem podciągnąć sobie oceny w szkole. Zdaję z wszystkiego, jakby ktoś pytał. W domu musiałem trochę poogarniać. Więc mam nadzieję, że jeszcze ktoś tutaj został przy mnie. Zobaczymy, ile osób to obejrzy. Możecie zostawić komentarz. Taki, no, fajny, miły komentarz. I co? Widzimy się dzisiaj o 18. Papatki wszystkim. Papa, miłego dzionka. Bajo.